Hej, hej, witajcie na kanale Iris Tarot. Moi kochani, zapraszam Was do wysłuchania ważnego przesłania na dzień 5 marca 2021 roku. Standardowo wybieram kartę Tarota oraz dopowiadam sobie kartami wyroczni. Pamiętajcie, moi drodzy, że są to czytania ogólne, czyli nie z wszystkimi zawsze rezonują. Jest to bardzo ważne. Na czytania prywatne zapraszam wiadomości poprzez maila. A teraz sprawdźmy sobie, co chcą powiedzieć karty na dzień 5 marca 2021 roku dla wszystkich. Co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest energia, jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich. Karty pokażcie. Słuchajcie, widzę. A więc tak, jest to dzień szóstki buław, a szóstka buław wskazuje, że będzie to dzień z odniesieniem zwycięstwa. Dzień pełen dobrych wiadomości, dzień, w którym możecie spodziewać się nagrody, dzień, w którym odbieracie tą nagrodę, dzień, w którym odzyskujecie i dostajecie uznanie w tym wszystkim, tak, uznanie w waszych wcześniejszych staraniach, czyli tak naprawdę po prostu dzień zwycięstwa i szczęścia. Będzie to dzień na okazywanie radości i na świętowanie z bliskimi. Słuchajcie, w pracy karta mówi o wszystkich zmianach, jakie następują związane z finansami, z waszą pracą, z waszym rozwojem, tak? Dla niektórych przychodzi sukces zdobyty dzięki waszej ciężkiej pracy. Być może dla niektórych jakieś możliwe wyróżnienia, jakaś podwyżka, jakieś awanse, nawet nagroda. Słuchajcie, jest taki dzień z zapowiedzią powodzenia przyszłościowych planów. Macie odwagę i wspinacie się po szczeblach kariery do zdobywania swojego szczytu, który jest tak naprawdę waszym celem i tym, co chcecie. W uczuciach karta mówi o szczęściu, o ładzie, o miłości, o tak naprawdę uczuciu, które jest optymistyczne dla Was, tak? Czujecie, że Wasza miłość to tak jakby wygrana los na loterii. Idziecie ze zwycięstwem, idziecie z pełną miłością, idziecie z pasją w tym, czym teraz jesteście. Moi drodzy, radą jest, byście potrafili cieszyć się tymi uznaniami, na które po prostu zasługujecie. Byście, moi kochani, potrafili brać to zwycięstwo w swoje ręce i iść na szczyt. Niech wszyscy Was wychwalają, po prostu Wam się to, moi kochani, należy, tak? Czyli jest to dzień w aspekcie szczęścia, pozytywu, akceptacji, wygranej, sukcesu, a na pewno, kochani, spełnienia nadziei i spełnienia Waszych pragnień. Wszystko to, co w tym dniu osiągacie, było wcześniej przez Was zaplanowane. Wszystko to, moi kochani, co w tym dniu osiągacie, było przez Was ciężką pracą zaowocowany. To po prostu wychodzi od Was dlatego, że Wy, moi kochani, dążyliście do tego. Więc to jest dzień zwycięstwa, tak? Oznacza to, że realizujecie swoje twórcze cele w pracy, realizujecie swoje cele i marzenia. Triumfujecie, moi drodzy, triumfujecie, ale zobaczymy, co chcą powiedzieć karty wyroczni na dzień 5 marca 2021 roku dla wszystkich, co chcą dopowiedzieć do głównej karty. Słuchajcie, więzienie. Jeżeli do tej pory któryś z Was, moi kochani, bo są to czytania ogólne, czuło się jakby w zamknięciu, tak? Czuło, że posiada wewnętrzny żal nad sobą z powodu samotności, z powodu opuszczenia, z powodu niepewności, z powodu niezdobywania swojego celu, to teraz nadchodzi dzień po prostu szczęścia. Wszystkie osoby, które czuły się jak w więzieniu, czuły się zamknięte, czuły się niespełnione, czuły się samotne, czuły się opuszczone i nie potrafiły zdobyć swojego szczęścia, pokonują to wszystko. Dzień pozbywania się blokad, dzień pozbywania się pewnych rzeczy, pewnych niedogodności w życiu, by szóstka buław przemówiła do Was. Moi kochani, otwórzcie się, porzućcie to więzienie, otwierajcie się dla innych, otwierajcie się na swoje szczęście i zdobywajcie to, co chcecie. Karta więzienia przy szóstce buław mówi, że ta pułapka, w której byliście i w której czuliście się, jakbyście byli zatrzaśnięci, zostaje pokonana, bo szóstka buław jest silną kartą zwycięstwa. Czyli w tym dniu osiągacie swoje cele, osiągacie cele w pracy, w miłości, w rozwoju, w sukcesie, w awansie. Osiągacie cele w zdobywaniu tego, co chcecie. Niech wasze marzenia wreszcie zaistnieją. Moi drodzy, życzę wam, byście w tym dniu pokonywali te bariery, byście wyszli z tego ukrytego więzienia, byście porzucili ten loch i byście ruszyli po swoje, bo jest to dzień zwycięstwa, dzień odnoszenia sukcesu, dzień awansu, dzień pokonania porażki, dzień tego, co chcecie, dzień wygranej. Słuchajcie, jest to po prostu dzień wygranej. Życzę wam, byście wreszcie odkryli swoje szczęście, byście tak naprawdę pozwolili sobie pokonać i odrzucić to więzienie. Życzę wam samej cudowności. Pozdrawia Iris. Pa, pa!